Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Toffiecrisp i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale YouTube. Ostatni Wam się bardzo spodobał i powiedzieliście, że lubicie słuchać to przy odrabianiu lekcji albo jedzeniu obiadu, więc jestem tutaj znowu, żeby Wam umilić czas. I dzisiaj opowiem Wam o moim najlepszym koncercie życia, takim, który zapamiętam już chyba do końca <laughs> mojego życia. I był to koncert Eda Sheerana, który był na Stadionie Narodowym. Zaczęło to się w sumie tak, że moje dwie siostry chciały tam jechać. Ja w sumie Eda Sheerana kojarzyłem, bo wiadomo, kojarzę, ale nie planowałem jechać na ten koncert i dostałem się tam w sumie z przypadku, ponieważ jedna moja siostra zrobiła błąd <laughs> i kupiła zamiast na płytę bilet, kupiła bilet na miejsce siedzące naprzeciwko sceny. No i niestety się okazało, że nie mogą być razem, bo chciały jechać tam we dwie. No i moja mama stwierdziła, że niech ten bilet będzie dla mnie, a niech one próbują dalej kupować te bilety. Generalnie z biletami to była masakra jakaś, ponieważ bilety musiały być kupione o godzinie chyba 10, więc siedziały tam przez godzinę albo dwie i odświeżały tą stronę, żeby te bilety kupić. Więc <laughs> wyobraźcie sobie minę mojej siostry, kiedy dowiedziała się, że nie kupiła na to, co powinna. No ale wyszło jak wyszło, no i ten bilet dostałem. No i w sumie kupowaliśmy te bilety rok wcześniej. Jak się później okazało, rok później moja dziewczyna wraz z rodzicami zorganizowała wyjazd nad morze i dowiedziałem się, że będzie wyjazd nad morze 11 w ten sam dzień, kiedy mój koncert. No i niestety musiałem coś zacząć kombinować, więc stwierdziłem, że nad morze pojadę dzień później z Warszawy. Z Gdańska do Mielna. I generalnie 11 sierpnia przyjechaliśmy tam. Jak się okazało, kupowaliśmy bilety na jednej z bardzo popularnych stron, gdzie się wynajmuje mieszkania. Wynajęliśmy w miarę tanie mieszkanie. W sumie pokój, takie wiecie, dwa pokoiki w mieszkaniu, żebyśmy mieli gdzie spać. Jak się okazało, niestety pan, który sprzedawał nam te bilety, okazał się łachem na pieniądze, ponieważ zauważył, że w dniu koncertu pieniądze dostanie większe, bo każdy będzie szukał jakiegoś mieszkania, żeby spać po tym koncercie. Praktycznie na tym koncercie było 10 tysięcy osób, więc no było trochę. Więc odmówił nam dzień wcześniej, nawet nie dostaliśmy informacji o tym. No i zostaliśmy w Warszawie, w centrum i nie wiedzieliśmy, co zrobić. No i zaczęliśmy pisać z działem obsługi klienta na tej aplikacji. No i na szczęście pani nam powiedziała, że nam załatwi coś innego w tej samej cenie, co to mieszkanie.
Zdziwiliśmy się, że dostaliśmy zaproszenie do hotelu czterogwiazdkowego w ramach rekompensaty, bo nie dostaliśmy żadnej informacji. No i <laughs> ze zwykłego mieszkanka, w którym mieliśmy być, dostaliśmy się do hotelu czterogwiazdkowego w centrum Warszawy. To było jedno z takich, no po prostu dziwnych, dziwnych przypadków praktycznie. I nie wiem, wstawię wam, jeżeli mam jakieś zdjęcie, to wstawię wam, a jeżeli nie, to nie. No, mieszkaliśmy prawie na samej górze tego wieżowca. Był taki większy hotelik, większy pokój na trzy osoby, trzy łóżka. Do tego był telewizorek mały, no lodówka. Tylko wiadomo, jak w hotelu, lodówka była wypełniona, ale za wszystko, co się weźmie, no to się płaci. Do tego łazienka też była bardzo ładna. No i tak w sumie mieliśmy sprawę mieszkania załatwioną. No i przebraliśmy się ze wszystkim i pojechaliśmy na koncert. Koncert, jak przyjechaliśmy, to się po prostu przeraziliśmy. Niektórzy tam siedzieli dzień wcześniej, żeby tylko być blisko sceny, przy samej scenie, przy barierkach. Okazało się, że na naszych biletach jest tak, że było na jedno nazwisko. I musieliśmy wejść z jednej furtki. Tylko że ja musiałam wejść inną furtką, a moje siostry wchodziły inną furtką. Tylko że musieliśmy wejść na jedno nazwisko trzy osoby. Więc ja nie mogłem iść z moim biletem na inną furtkę, ponieważ musiałem być z moimi siostrami, żeby wejść w ogóle do środka. Jak się okazało, kolejka była na pół godziny albo i więcej. Stanęliśmy na samym końcu. Chyba TVN nagrywał reportaż, jak to wyglądało. Nie wiem, czy nawet na tym kamera mnie nie uchwyciła gdzieś. I czekaliśmy. No, trochę byliśmy zmęczeni już tym wszystkim, bo prawie cały dzień był galimatias z mieszkaniem i z co mamy w ogóle zrobić ze sobą. No i staliśmy w tej kolejce. No, niektórzy byli bardzo mili ludzie, pogadaliśmy sobie z nimi, pośmialiśmy się. Weszliśmy do środka i był taki wężyk. Jeszcze do tego wężyk był. Trzeba było zostawić wszystkie wody, wszystkie parasole, wszystkie jakieś takie kontrabandy i wszystko było na jednym takim większym śmietniku. To było słabo zorganizowane, ponieważ powinien być jakieś miejsce, gdzie to się odłoży, chociażby nawet niepilnowane, no niestety, no, ale no, ktoś to musiał później posprzątać i były niepotrzebne dodatkowe koszty. No ale po wejściu okazało się, że Wytłumaczyliśmy sprawę sytuacji pani, która nas biletem wpuszczała. Dodatkowo ta pani nie wiedziała, o czym my mówimy, więc musiała do swojego bardziej przełożonego powiedzieć i my nie byliśmy na szczęście pierwszą sytuacją, bo było już kilka osób, które tak musieli przeprowadzić. No i musiałem z panią wejść osobno i pani mnie przeprowadziła do innej furtki. No i furteczkę weszliśmy, wszedłem furtką na swoją trybunę. Było na szczęście otwarte sklepy, tak jak na Stadionie Narodowym, można sobie kupować przekąski i piwa i tak dalej różne. No i ja sobie kupiłem naczosy i popcorn. No i było bardzo dobre. No i zjadłem to praktycznie od razu. <laughs> A koncert Eda był, oj, dużo później. Nie pamiętam, o której my wchodziliśmy. To było w godzinach popołudniowych, a Ed grał na samym końcu, ponieważ miał jeszcze swoich poprzednich wykonawców, którzy grali razem z nim. No i przede wszystkim byli Polacy, zespół Polaków, którzy śpiewali po angielsku, bardzo fajni. Nie potrafię sobie przypomnieć teraz ich nazwy. Jeżeli je znajdę, to napiszę tutaj. I przede wszystkim największym hitem to była Anny Marii. Anna Marii, <laughs> tak po polsku można powiedzieć. Gdzie to była bardzo złota dziewczyna, że tak powiem, bardzo miła. Mi się wydaje, że to był jeden z pierwszych takich większych koncertów na tyle osób, bo na Stadionie Narodowym było 10 tysięcy osób, gdzie po prostu wszyscy, atmosfera była bardzo fajna i wszyscy klaskali jej i się cieszyli, jak ona śpiewa. Ja jej dokładnie jeszcze wtedy nie znałem, ale po tym koncercie ona zaczęła zyskiwać bardzo dużą popularność, przede wszystkim swoim albumem chyba 2002 i tą piosenką jej główną, z singlem z tego albumu. Były też później chyba po niej jeszcze kilka innych zespołów, ale już nie pamiętam. Byśmy musiał zobaczyć w sumie repertuar, jaki był. Ale no w sumie to było 2 lata temu, dokładnie nie pamiętam tych sytuacji, ale postaram się Wam szczegółowo opisać. No i na samym końcu był Ed Sheeran. I to po prostu, no, przyszedł chłopak z gitarą, miał tylko taką tablicę z przyciskami, żeby mógł sentencje powtarzać, które nagrał wcześniej, żeby mieć więcej jakby głosów. I zagrał tak koncert. No i po prostu byłem w niebo wzięty. Była taka piękna atmosfera. Scena była cała taka elektroniczna, taka cała po prostu był układ do każdej piosenki i był po prostu cała scena, to był jeden wielki telebim wraz z Edem na samym środku.
Wrażenie było niesamowite. Plus jeszcze dodatkowo trybuna dolna dostawała czerwone kartki, a trybuna górna dostawała białe kartki. I na jednej z piosenek musieliśmy te kartki podnieść do góry i ułożyła się z tego flaga biało-czerwona. Też wrzucę Wam to zdjęcie, bo jest bardzo dużo. No i no koncert przebiegł jak przebiegł. Moje siostry mi mówiły, że na piosence I Found Love, chyba tak się nazywa, albo jeszcze inaczej, ale tak jest pierwszy wers tej piosenki. Jeden chłopak oświadczył się drugiej dziewczynie.
People fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Me, I fall in love with you every single day. I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart now. I'm thinking out loud that maybe we found love right where we are. When my hair's all gone and my memory fades, and this crowd won't.
<laughs> Ja mi się też, że chłopak miał dobry, dobry moment w życiu, wybrał na takie oświadczyny. No i koncert przebiegł do końca, no i rozpętała się burza. Powiem Wam też ciekawostkę, że Stadion Narodowy jest jak parasol, że jak jest zamknięty, to znaczy, że na górze góra jest otwarta. A jak jest otwarty, to znaczy, że jest zamknięty. I w tym momencie Stadion Narodowy był zamknięty, a była burza. I cały deszcz na wszystkich ludzi na tej płycie spadł. Ja na szczęście siedziałem i mnie to nie dotarło do mnie. No i burza się rozpętała straszna. No trwała z dobre 40 minut. Moje siostry jeszcze stwierdziły, bo się rozdzieliliśmy, no bo wiadomo, że byliśmy daleko od siebie. One poszły sobie kupić koszulkę, a ja szybko biegłem do najbliższego schronu <laughs> i to był chyba jakiś Przydrożny kebab, w którym usiadłem i szybko zamawiam Uber, ponieważ wszyscy zaczęli zamawiać Ubera, a most, który zawsze jest żeby przejść na drugą stronę Wisły, zamknięty został, ponieważ zawsze po koncertach ten most jest zamknięty i nie mogliśmy się wydostać. <laughs> Żeby iść na drugą stronę Wisły, w której mieliśmy hotel, musieliśmy przejść bardzo daleko. Zamówiłem tego Ubera, ale siostra mi kazała odwołać, ponieważ by czekał długo na nas. I wtedy ten Uber jeszcze był, zamówiłem w miarę taniego, bo był za 20 zł, a później już ceny wywindowały tak do góry, że Uber był za 60 zł do naszej lokalizacji. No i musieliśmy iść z buta. Niestety, szliśmy jakieś dobre, no szliśmy przed siebie według map Google'a. Szliśmy jakieś dobrą godzinę, może nawet mniej. Przez jakieś uliczki, ulice, później na jakieś wiadukty. Byliśmy przemarznięci i <laughs> zimno nam było. I się baliśmy, że zachorujemy jeszcze po tym. I na szczęście później ja się zdenerwowałem. Poszliśmy na taką główną ulicę. Mówię, dobra, Uber za 40 zł był chyba. Mówię, ja stawiam i jedziemy do hotelu. No i przyjechał po nas, przyjechaliśmy. No i padnięci poszliśmy spać. No i na drugi dzień ja musiałem wcześniej wstać i jechać pociągiem do Mielna, do mojej dziewczyny. Ale powiem Wam, że to był jeden z najbardziej niezapomnianych koncertów mojego życia. Atmosfera, nagłośnienie, scena ta grająca, no piosenki Eda, no po prostu wywarły na mnie niesamowite wrażenie, na której żaden koncert, na którym byłem, jeszcze takiego nie dał. Wydaje mi się, że następcą Michaela Jacksona pod względem liczby ludzi jest właśnie Ed Sheeran. I wydaje mi się, że na następny koncert chciałbym też taki pojechać i mam nadzieję, że wyda jakąś kolejną płytę. No i mam nadzieję, że Wam się spodobał mój filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, co mówiłem. <laughs> Piszcie też w komentarzach, na jakich koncertach Wy byliście, jakie Wam się podobało. Piszcie swoje historie. Wbijajcie do mnie na Instagram, wbijajcie do mnie na TikToka. Zasubskrybujcie też kanał Toffiecrisp. Cieszę się, że jesteście tą społecznością, dla której mogę to nagrywać. I cieszę się, że Wam się podoba się Wam ten filmik, czyli mój poprzedni jeden. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się też ten spodoba. No i trzymajcie się, na razie.